Myślę, że ten mecz, jak i ja, tak i myślę, że wszyscy zawodnicy, którzy grali to spotkanie, będą pamiętać, bo to e, naprawdę była niesamowita dramaturgia i to, w jakim stylu my wróciliśmy do tego meczu i że ten mecz wygraliśmy, to na pewno no, jest to niesamowita, ciekawa historia i, i niesamowita rzecz, a, jaką osiągnęliśmy, ale tak jak powiedziałem, to już jest historia. Teraz a, jest nowy rozdział, teraz jestem w nowym klubie i teraz w nowym klubie chcę pisać nową historię, taką jak pisałem w Zaksie. Więc a, nic, zrobimy wszystko, żeby, żeby pierwsze trofeum a, przyjechało do Jastrzębia-Zdroju. Myślę, że pięćdziesiąt na pięćdziesiąt obstawiałbym, ponieważ a, no, my jesteśmy gdzieś tam w jakiś sposób nową drużyną, oni też są w jakiś sposób nową drużyną, także praktycznie jesteśmy dopiero po e, dwóch spotkaniach rozegranych ligowych, teraz e, czas na Superpuchar, także myślę, że a ta forma jak i u nas, tak i u nich będzie z meczu na mecz coraz lepsza, bo wiadomo, że, że drużyna się dopiero zgrywa, ale uważam, że są takie świetne indywidualności w każdej drużynie, że na pewno spotkanie będzie stało na wysokim poziomie. To miejsce jest na pewno historyczne dla polskiej siatkówki, choćby parę dni temu świętowaliśmy dziesięciolecie Mistrzostwa Świata i właśnie w Spodku a chłopacy to Mistrzostwo Świata wygrali, także jest to no, taka mekka polskiej siatkówki, także na pewno tutaj nam się bardzo przyjemnie gra, a dodatkowo jutro przy pełnej publiczności mecz, więc na pewno będą trybuny wypełniane do, do, po brzegi i, i dzięki temu będziemy się czuć, jakby to był mecz reprezentacyjny. Myślę, że dodatkowy wielki plus to jest to, że jak i my, tak i Zawiercie nie jesteśmy daleko oddaleni do Katowic, także na pewno będzie wielka, wiele fanów jak i z Zawiercia, tak i z, Kato- z Jastrzębia.
Tak to już w sporcie jest, my się już nauczyliśmy, że e, czasami się wygrywa, czasami się przegrywa, <laughs> częściej się przegrywa. E, także na pewno za chwilę po tym meczu i jeszcze przez jakiś czas e, rozgoryczenie i smutek był duży. Natomiast samo wydarzenie, samo to jakby jak ten mecz wyglądał z zewnątrz, czyli mnóstwo kibiców, Spodek, świetna atmosfera, blisko domu, blisko mnóstwo znajomych, rodziny i tak dalej. To, to samo, samo to wydarzenie naprawdę dało się świetnie zapamiętać. Dwie ekipy, które mają świetnych zawodników w, w swoim składzie, mnóstwo gwiazd, mnóstwo medalistów Igrzysk Olimpijskich, także no czego się nie, z czego się spodziewa- nie spodziewać, jak, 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 jak nie świetnej gry, mnóstwo emocji i, i tak dalej, bo, bo wszystko mamy ku temu dane. Ja tak sobie myślałem trochę dzisiaj o tym, że tak mówię, kurczę, zawsze przed, przed tymi najważniejszymi meczami człowiek taki jest, taki chodzi o wiele bardziej zestresowany i tak dalej. Teraz przed tym superpucharem to i jeszcze tego nie ma i tak się zastanawiałem właśnie dlaczego. I wydaje mi się, że to po prostu wynika z tego, że, że im więcej pracy w coś włożymy w życiu, w tym i, i później to dostaniemy, to zdobędziemy, tym smakuje lepiej. E, tak naprawdę mamy początek sezonu jeszcze z chłopakami, z tą grupą e, ludzi, trenujemy tak naprawdę razem od, od kilku tygodni, niecałego miesiąca i jeszcze nie wytworzyło się ten taki, ten taki głód, ten taki, ta taka wspólna, że tak powiem, e, chęć do tego, żeby, żeby właśnie po coś sięgnąć. Natomiast jest to trofeum jak każde inne i, i, i jak najbardziej chciałoby się jutro stanąć na, na tym Podium i, i wzniesie do góry, także na pewno zostawimy wszystko, co, co będziemy mieli w, w baku w dniu jutrzejszym na, na boisku.